Przy tobie serce gra spokojnie jak w tej piosence bębny. No i znów siedzę sama, ono zaczyna tęsknić. Daj mi już blisko siebie, bo dłuży mi się czas. Przy tobie mi jakoś lepiej, niech to trwa wiele lat. Widzę cię prawie codziennie, dalej nie mam dość. Co ty na to, by kiedyś zbudować ciepły, no i wspólny dom? Nie musi być ekskluzywny za milionów sto. Wystarczysz mi tylko ty, no i ciepły koc. Nie wiesz jak jestem wdzięczny Bogu za to, że tu ciebie mam, że to życie nie przeżywam całkowicie sam, że tak często mogę widzieć właśnie twoją twarz. No bo piękniejsza dla mnie niż te wszystkie wiosenne kwiaty twa barwa głosu ukaja me wszystkie chore stany. Kocham, jak patrzysz na mnie, nie mówiąc zupełnie nic, no bo twój uśmiech mówi sam, lubię przy tobie być. Pierwszą piosenkę nagrałem dla ciebie, no i popatrz, dzisiaj znów próbuję już lepiej ułożyć ci parę nut, teraz instrumentem. Czy jesteś dziś ze mnie dumna, czy tym też cię cieszę? Przy tobie serce gra spokojnie jak w tej piosence bębny. No i znów siedzę sama, ono zaczyna tęsknić. Daj mi już blisko siebie, bo dłuży mi się czas. Przy tobie mi jakoś lepiej, niech to trwa wiele lat. Widzę cię prawie codziennie, dalej nie mam dość. Co ty na to, by kiedyś zbudować ciepły, no i wspólny dom? Nie musi być ekskluzywny za milionów sto. Wystarczysz mi tylko ty, no i ciepły koc.